Cześć, witajcie. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować naszą nowość na 2025 rok, model naszej łódki zanętowej Boatman Vulcan. Model, który już wcześniej widzieliście pewnie na naszych social mediach, czy też na social mediach naszych dystrybutorów z innych krajów, wreszcie trafił do nas. Model Vulcan to przede wszystkim łódka, która jest skonstruowana <clears throat> w taki sposób, żeby nie było konieczności otwierania komory, aby włożyć zestaw. Czyli wkładanie zestawu odbywa się poprzez otworzenie tylko tej z tyłu zawleczki i zestaw ładujecie do góry. Od góry. Komora jest bardzo długa, dzięki której możecie zastosować naprawdę długie przypony, nawet i do ziga, więc nie ma konieczności tutaj otwierania tych komór, żeby załadować zestaw. Łódka zasilana jest dwiema bateriami 10 Ah, bez żadnych wtyczek, bez żadnych konektorów. Wystarczy, że wepniecie ją po prostu do środka. Na bateriach są także wskaźniki dodatkowo napięcia, także możecie kontrolować na bieżąco. Oprócz tego, że będziecie widzieć to na pilocie, będziecie widzieć to na łódce, to jeszcze dodatkowo na każdym akumulatorze możecie sprawdzić sobie napięcie. Łódka posiada poczwórne oświetlenie z przodu, dzięki czemu jest super widoczna na wodzie, nawet z najdalszych odległości. Dodatkowo z tyłu światła zostały podniesione do góry, tak żebyście ją też widzieli z większej odległości, jak będzie bardzo, bardzo daleka. Światła posiadają kierunkowskazy, czyli skręcanie lewo-prawo będziecie widzieć, ponieważ ona sygnalizuje to mruganiem. Co ciekawego, łódka ma zastosowany wodoodporny pilot, czyli kiedy wpadnie Wam do wody, nic mu się nie stanie. Dodatkowo mamy nowy rodzaj echosondy SN4, która cechuje się m.in. funkcjami zoomowania detali, czyli jeżeli skanujecie sobie dany obszar i chcecie zobaczyć go bardziej dokładnie, wystarczy, że naciśniecie jeden przycisk i ten obszar zwiększy się podwójnie, tak żebyście lepiej mogli zaobserwować szczegół danej lokalizacji, czy już postawić zestaw, czy szukać po prostu dalej. Echosonda została wyposażona w funkcję CHIRP, czyli jeszcze dokładniejsze skanowanie. Łódkę możecie dodatkowo wyposażyć w rozrzutnik zanęty, dzięki któremu zrobicie super dywan, ponieważ no wiadomo, nęcenie punktowe, czyli zrzucanie komór do dołu, stworzy Wam tylko mały obszar zanęcony, natomiast dzięki rozrzutnikowi możecie zrobić bardzo fajny dywan bez konieczności zużywania dużej ilości zanęty, ponieważ tutaj to pół kilo rozsieje się na bardzo dużym obszarze. I teraz uwaga, ciekawostka, ponieważ tą łódkę możecie kupić w każdym wyposażeniu, począwszy od Basica, poprzez GPS, wersję z echosondą, a także z GPS-em i z echosondą. Wtedy ten model nazywa się Pro i ten model będzie spakowany właśnie tak, w taki hard case, dzięki czemu bezpiecznie dotrze na łowisko, bezpiecznie będziecie go sobie przechowywać zimą. Można do bagażnika położyć go najpierw, a później układać sobie inne akcesoria wędkarskie. Także zapraszamy do nas po najnowszy model łódki zanętowej Boatman Vulcan.